I witam w bonusowym odcinku, gdzie będziemy przeglądać dodatki, które odblokowywaliśmy. Lekcja numer sto trzydzieści cztery. O Boże! <laughs> Ojej! Wsadził mu baterię w dupę. Też tak chcę. To wibruje w nim i bzyka. Uuu! Pierdolnął! Zajebiste. Chcę kolejne dodatku z lekcja numer dwieście dziewiętnaście naprzód. Zajebiste! <laughs> Co ty się od Jania Pawla, naprawdę? Ach, herbatkę sobie popijam. pięćset dwa. <laughs> Ten dżingiel. Co? LOL, co? Co? Co ty robisz? <laughs> Co? Co, co, co za bezsens? I to michu! Takie kreskówkowe, co zawsze jest takie michu! Jop, machu! O matko! Co za głupota, trzysta dwanaście. To jest ten ogolony kangur, czy co to tam jest w świecie Raymana. O chuj chodzi! Co? Co? What?
Ej, to szczerze mnie to rozśmiesza, bo te dźwięki są. Co? Ja nie mogę, genialne. Jeszcze dodatki. Setna. Znowu ty? He? <laughs> O kurwa. Jak z robaka kurczak. Dobra, nie będę kwestionował. <laughs> Potem pisałem takie i ten dźwięk takiego upadającego plastiku tam. O matko. dwieście trzydzieści siedem. siedemdziesiąt trzy. O Jezu! O Jezu, to było aż straszne i to jąknięcie jego na końcu. A, matko, będę miał koszmary w nocy. Jezus Maria, to było straszne. Nigdy więcej. Boże. trzysta dwadzieścia jeden. Ne? Może płyty nie ma. Pff. Oczywiście. Ja się spodziewałem, że coś spadnie na niego, a nie, że go przewali ten przenośnik. Matko. Co za bezsens, naprawdę. Dodatki. Eee, to była trzysta dwadzieścia jeden, teraz czterysta osiem. What? Gonić pedała. Co? Jaka parodia. <laughs> Te dźwięki.
Jezus, te oczy! Nie! To jest straszne! Jak to oko wypada, Jezus Maria! To jest okropne! Matko Boska! Niedostępne pewno przy... A no tak, jeszcze jeden muszę... E, dobra, to teraz kolejne elementy, jakie są w dodatku. Filmy? A, to są te ogólnie... Spoko, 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 spoko. E, <laughs> um, wyścig lumek. Oto klucz, który umożliwi ci wzięcie udziału w wyścigu lumek na stronie w w w kropka raymanzone kropka com. Boże! Na pewno! W dupę miałem to. <laughs> E, a gdzie są te... A, to było w zręcznościowych. Szaleństwo w dwa D. Będę tylko pokazywał tyle, ile będę pokazywał. Bo ogólnie to działa na takiej zasadzie, że to są takie platformowe elementy, takie dodatki. Mamy tutaj no, e, Raymana trójkę zrobionego jako Raymana jedynkę. Czyli giniemy na jeden cios. I musimy znaleźć wszystkie kryształy. E, nie obiecuję, że to przejdę, nie będę się męczyć, żeby to przejść. Dobra. Choć uroczy element nawet. Wypieprzaj. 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 Um, dobrze. I domyślam się, że na ciebie mogę wskoczyć. Nie mogę na ciebie wskoczyć. Dobra. E, życie mi się kończy wraz z upływającym czasem. Okej. Hyps. Hyps. Ziups. A, wokół mnie swędzi. Mój, mój ryj mnie swędzi. Mogliby po prostu... Nie! To koniec. Nie będę więcej się męczył. Po prostu to koniec. To już jest nie do uratowania. Tak więc escape. I pokażę wam inne rzeczy. Zręcznościowe i skaczące rakiety. Co to było? A, wiem, chyba że poruszamy cały czas taką jedną rakietą, e, która musi... E, a nie! O Jezu, to gówno! To jest tak nie, nie, niepoprawne gówno. To jest po prostu ping-pong, ale... E, znaczy ten tenis... Peni, penis stołowy. E, tylko po prostu naciskanie entera, żeby odbić właśnie, nie działa. O, to akurat mo moja strata. Dobra. Dobra.
Boże! O i widzicie? Tu na przykład uderzyłem i gówno. Tak więc zręcznościowe i dupa. Ja się nie będę z tym męczył. Zgniotka! Co to było? Sobie obejrzymy te misyjki takie. To jest element. Przechodząc grę, dostajesz takie bonusy. To fuck, nie pamiętam tego. Żabki muszę. Begonia... Begoniaksa, ona tak się nazywała ta wiedźma. Rzuciła na jaskinię Razofa zły czar. Od, od, od tamtej pory rozmnożyły się w niej ropuchy. Spróbuj powstrzymać inwazję. E, rozgniatając ropuchy kula, kulą na łańcuch, kulą na łańcuchu. Do poruszania się kulą na łańcuchy służy lewa gałka analogowa, aby rozgnieść ropuchę, wciśnij klawisz skoku. Black. Two hits. Rozumiem, że jak wpadnie w tą dziurę, to wyjątkowo długo muszę czekać, aż się podniesie. U! Jako wielka! Zajebiste! U! Jeps! Dobre! Ej, podoba mi się! Zajebista zabawa, whack-a-mole takie trochę. Co mi życie tak spada? A, bo te duże ropuchy odnawiają mi życie i w ogóle zabijanie tych ropuch. Ej, to wcale nie takie łatwe. Dawaj życie, frajerze. Dobrze. Ja przód! Uda mi się! To nie może być zdane na porażkę. Nie! Nie pozwolę na to! Moje życie! Dupa! Nie, nie... Niezbalansowane gówno dwa na dziesięć. Dobra, to inne zręcznościówki. Eee, zgniotka. Cyrk Razofa. To pamiętam, że jest całkiem spoko, tylko dosyć też ciężkie. E, poruszamy się Razofem i mordujemy mroklumy na takiej z widoku z lotu ptaka. No i całkiem fajne to jest, powiem wam. Cyrk Razofa. A nie, to jest to, gdzie celujemy w ten sposób. Czy myszka funkcjonuje? Nie, myszka nie funkcjonuje. Spacją idziemy do przodu. E... Aha. Z strzelamy. Którym do przodu było? A, spacją, dobra. Jak ciężko! Klawiszologio. E, e, góra! Kliknij mi to. Reload. Chuj tam. <laughs> Cyrk Razofa, strażnik, zobaczmy. A, strażnik wieży. To było, że rzucaliśmy bomby w knarynów. Knareny mają dzięki temu swoją animację umierania. Tak się jakby zapadają, jakby w wodę wpadały, wiecie?
Metoda jest taka po prostu, żeby... E, Z, X, dobra. Żeby rzucać po prostu jak pojebanymi. O. Nic trudnego. Czekajcie, pokażę wam. E, rzuć. Niestety nie mamy znacznika, gdzie dokładnie nam wyleci ten granat i to jest problem. O, one się tak zapadają. Dobra, ale nie będę to dalej pokazywać, bo tu chodzi tylko, żeby pokazać te, te elementy, ale nie przechodzić ich. Pociski sterowane, to było to, gdzie rakietą sterujemy. I to mi się nawet całkiem podoba. Jedną misję na pewno zrobię tak na sto procent. Wiecie co? W sumie to spróbuję. Tum, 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 tum. I ta muzyczka jeszcze. I żółty wskaźnik pokazuje nam, jak daleko ta rakieta musi lecieć. To jest zajebiście fajne, powiem wam. Oczywiście jak trafimy i się rozbije, no to przykro mi. Pod sam koniec chyba trafiamy w tarczę z twarzą Raymana, jak mi się wydaje. Jo! To nie jest łatwe, zwłaszcza pod, e, pod koniec. Wyjątkowo ciężkie się zrobi. Dobra, chodźmy górą. U! I ta muzyczka. U! I! Ha! Połowa już jest. Od połowy zaczyna się wyjątkowo ciężko zazwyczaj w grach. O Jezus. U! Dum, dum, dum. Dum, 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 dum. Dobra, dołem. Dobra. Zajebiste. Kto wie, może mi się uda. <laughs> Na pewno jak to zaraz powiem, teraz powiedziałem, to na pewno mi się nie uda, ale zobaczę, ile już zostało tego. Tak, udało mi się. Andreas, fajnie! Jej, udało mi się! <laughs> To nie było takie ciężkie. Ja pamiętam, że za dzieciaka się strasznie męczyłem. Lol, taki dźwięk, jakbym wygrał coś. E, to był pociski sterowane. Balony to... To jest masakra dosłownie. Zaraz wam pokażę czemu. Nie będę tego przechodzić, bo to jest kurwa jakiś... To jest dramat, kurwa, proszę państwa, to jest kurwa dramat.
A, już. Odbijamy się z tych balonów, musimy przechodzić bardzo ciężką drogą, która wcale nie jest łatwa. Aczkolwiek mi się zajebiście podoba tutaj teren. I musimy zdobywać kryształy, żeby sobie życie to odnawiać i odpowiednie kryształy też zdobywać, żeby się to, e, ten żółty pasek zmniejszył. Ciężkie to jest, Eleven to tam nagrywał. W końcu mógł, był, e, w końcu był filmik, który zrobił mały przesiew na jego kanale. U. U. Chuj tam. <laughs> Nie będę nawet się starać. Um, balony, niezwykli najeźdźcy. To chyba było właśnie to, które chcę teraz też tu przejść, bo końcówka jest zajebiście taka bajeczna. E, to jest dosyć ciężkie, ale co tam. A ostatnio, tak, a ostatnia misyjka jest taka, że razofem chodzimy tak z, izo, z lotu ptaka i strzelamy do przeciwników. Element, element jest taki, że musimy tu zasuwać, zobaczcie, jak to nadupcza, ale te lokacje, zobaczcie. Chyba jak raz w coś uderzymy, to już jest koniec. I chyba zjebałem. I chyba zjebałem. Gdzie jest to przejście? LOL. A, tutaj, dobra. To jeszcze raz. Umrzyjmy. Ta muzyka. Na pewno będę chciał to zrobić, tylko najpierw chcę e, nie umrzeć. O, <laughs> Globox umarł. Smutno mu się zrobiło. Naprzód. Jep! Na Łazarskim rejonie. Ostrożnie na zakrętach. Woo! Ogólnie najlepiej, jeżeli nie będziemy spuszczać palca z tego, z klawiaturki. Znaczy z, z nadupczania do przodu. Woo! Checkpoint. Dupa! Uuu! Boże! Tu! Nie zaliczył! O, za, zabraniam! Debile! Kurwa! To już jest nie do uratowania. A może? Udało się! Uuu! Co tu się od Jania Pawla? Którędy? Gdziędy? Gdzie? I gdzie niby? Co? Gdzie? Gdzie?
Co? Gdzie niby? Złodzieje! Kurwa. Gdzie niby jest to przejście? A chuj tam. Ma, mam to...
Mam to w piździe.
Tak więc to były te bonusy, które chciałem pokazać. Po prostu zakończenie jest niesamowite, że tam te ptaki wylatują i coś tam i takie genialne jest. Ech. No dobra. Więc to jest koniec bonusowego odcinka. Do zobaczenia. Na razie i pa.